Dzień babci jest, to pomyślałem sobie, że odwiedzimy babcię wraz z kamerą i pogadamy z nią chwilę. Taki dobry obiadek babcia zrobiła, taki dobry. Dobry! Ale masz fajną fryzurę nową. Jak będzie dużo nowych subów, to pokażesz się, nagramy razem filmik.
Jakby co?
Jak będzie dużo nowych subów.
Kurczę, nie, ty mnie szpetne pokosz.
Nie no to... A ty masz tutaj fajnego rezi styla, kurde. Jak będzie dużo, dużo nowych subów, to nagramy razem filmik.
Subów, co ty?
Subów, no dużo nowych subów.
Nie wiem, co to.
No to będzie dużo nowych subów, to co? To się podzielę kiteczkami z wami, które babcia zrobiła. Jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz. Ponieważ YouTube ostatnio nie wspiera nowych filmów, to musimy sobie sami poradzić. Poza tym, że subskrybujcie kanał, to wbijcie dzwoneczek, który jest obok subskrypcji, który poinformuje was o tym, że jest nowy film na kanale. Więc subskrybujcie i klikajcie dzwoneczki. No to witajcie, moi drodzy, witajcie! Jesteście więc ciekawi, jak ściągałem w szkole. Dziś się tego dowiecie. W szkole, będąc delfinem, będąc człowiekiem, ściągałem jak każdy. Przyznam się, nie będę oszukiwał, nie będę kłamał, aczkolwiek nie zawsze. Czasem byłem przygotowany, ale zdarzało mi się jednak ściągać. No i w tej grze, otóż to, będąca imitacją szkoły, nie możemy się przyłapać przez wielką fokę, będącą orką prawdopodobnie. Fokę. To chyba nie foka. A ja będąc małym delfinkiem, który potrafi spojrzeć przez swoje ciało do sąsiada z nami. Hazard, coś tam B. O, czyli to. Otóż to. Next. Jakieś alfabety. Kto ma tam jakieś U? Nic nie widziałeś. On tam miał alfabet. Czekaj. No nie patrz tutaj na mnie. O. Co tam dałeś? Też B. Dobra. Dobrze nam idzie. Teraz pytanie, czy oni mają dobrze wszystko. Moim największą taką jedną z rozkmin, gdy ściągałem, było to, czy aby na pewno to, co ściągam, jest poprawne. Medicine? Medicine. B. Następne. Ale idzie łatwo, jak po maśle. Procenty. Half and half. Coś tam, coś tam, procentowe tematy. Widział mnie na pewno. Już tu idzie mnie opierdzielić. Kapa. Będzie kapa. Chyba się wkurzyła orka. Kampi! Chodź, zaszczekaj ich. Zaszczekaj ich! Zaszczekaj ich na śmierć! Bo mi kapę wstawił chyba. Albo minusa, nie wiem. Punkta ujemnego jakiegoś na tablicy wpisał, to dla mnie chyba. Czy to ja jestem wybrankiem, a reszta co? Reszta nie ściąga, tak? Co ty tutaj robisz, pies? Zakłada pan, że tylko ja ściągam, więc...
Słuszna uwaga, tylko ja ściągam. Obrazki jakieś mają. Co to za obrazek? I on tam ma co? Patrzał się? A tam miał, o. Diohan! Tak, wiedziałem. Tu jest drugi podobny obrazek. Nie patrz się na mnie. To jest jakiś święty Krzysztof, a tam też on... O i B, B, B. Nie, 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 wróć. A nic się nie uczyłem, jakoś dobrze mi poszło. Tak to jest, tak to jest. W szkole też zawsze się mówiło. Nawet nieraz miałem tak, że zaczynaliśmy test i wszyscy się już w klasie pytaliśmy, a kiedy można poprawić? <laughs> To były najpiękniejsze chwile w mojej szkole. Średniej, szkole podstawowej, jakiejkolwiek. Pytania się powtarzały. Kiedy można poprawić, proszę panią? Procentowe, procent... Byłem blisko. Obrazek jakiś. A czy w tym obrazku, tym drugim miałem B? Uuu. Tak, tu miało być B. Dobra. <clears throat> Długie to mam, tutaj to też mam, to też mam. Procentowe, nie potrafię... O, D! O, w mordę. Wyłączyłem grę. To chyba źle zrobiłem. Okej, jestem, jestem, jestem. Tu było D, 12%. Dobrze, coś tam, coś tam, Foundation Natural Right. Coś tam, coś tam. Nie patrz na mnie. Nic nie widzę. Social, coś tam 60% C. Co 60%? O, to, wróć. C. Silurian! No kurde, nie wiedziałeś, synek. Jakże nie wiedział, to suba może. Co? Co to ma w ogóle do rzeczy? Poszedł gdzieś w pizdu, dobra. To mamy, to mamy, to mamy. Kurde, ja się w ogóle nie przygotowałem, a chyba 10 na 10 napiszę. O ile mnie nie złapie jeszcze. Ta fundacja jakaś naturalna. I on tam ma A, jakieś... Chica, chica coś, coś tam. Chica, o, Chicas. Uncas. Nie wiedziałeś. Ziom. Czas się kończy. O kurde. Jeszcze, jeszcze troszkę. Jednego chyba nie mam. Szybko, szybko, szybko. To, kurde. Fundacja naturalna jakaś. Nie, medycynę mam. I tego jeszcze nie mam. Weź to zmień kartkę. Nie widziałeś mnie. Nie słyszałeś. B. To jest to? On jest. Kurde, zaś tu idzie. C. Coś tam zdrowe. O, w tym C. Dobra, jeszcze jedno tylko. Naturalna fundacja jakaś, coś tam. Kampi, no co chcesz ode mnie? Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. Pomóż mi. Musimy to zdać. Musimy to zdać.
Co on tam ma? Nie, nie. O, O, B, B! Mamy! Mamy! Mamy to, Kampi. 10 na 10! Perfekto! Tak się właśnie ściąga w szkole, moi drodzy. Uczcie się od mistrza. I co ty na tym stole chcesz zrobić? Ty nie jesteś pies do siadania na stole. Nie jesteś kotem, Kampi. Nie to życie. Może się kiedy indziej urodzisz kotkiem. Moi drodzy, jeśli podobał wam się ten film, Kampiemu chyba tak, aż ponadto, zostawcie, nie chodź po klawiaturze, bo mi coś wyłączysz tutaj. Moi drodzy, a weź jak kociek, spróbuj, potrafisz tak? O, jakoś ci to idzie. Ale zaraz się... Nie, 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 to był zły pomysł, to był zły pomysł. Zły, ała. O Jezu. Cały z sierści. Chyba go trzeba wyszczotkować. O Jezu, i na stole tego. O! Dzień babci, druga babcia dzwoni. Babciu, słucham cię.
No, cześć Remik.
No cześć, babciu.
Ja z takim pytaniem. Ty przyjeżdżasz tu swoim autem czy z Wiktorią?
Słucham cię. Z Wiktorią swoim autem przyjeżdżam, a co?
Ale swoim autem, tak? To nie, bo babcia, wiesz, jak babcia się martwi, bo ten wjazd tu mamy na dziada, ten wjazd.
Swoim autem.
I się boję, że podwozie.
Damy radę, ślisko, nie ślisko, będę bezpiecznie jechał, babciu.
Nie, nie chodzi o to, że bezpiecznie, tylko chodzi o to, żebyś podwozie se tu na tym naszym wjeździe, wiesz?
Nie bój żabci, nie zadrę, nie zadrę niczego.
A wiesz co zrób? Przed tą bramą to niech Wiktoria wysiądzie z auta, bo tak robią u nas, wiesz?
Ale to spokojnie, damy radę, to przelecę, rozpędzę się i przelecę przez ten próg. Babcia, dla ciebie to ja wszystko zrobię.
Ale mówię ci, dla świętego spokoju wysadź <laughs> Wiktorię przed bramą.
Mówię ci, dla ciebie to ja wszystko zrobię, rozpędzę się, przelecę przez to i będę na miejscu zaraz za kilka chwil.
Bo ja wiem, że to tak robią tu, wiesz? Jak ktoś ma takie niskie podwozie, to przed tym.
Dobrze, dobrze. Nie bój żabci.
Dobra, trzymaj się.
O której się widzimy, tylko mi powiedz jeszcze, o której się widzimy.
Oczekuję. Do zobaczenia.
Ale o której?
O której? No mówi, tak Wiki mówiła, że koło pół do czwartej, czwarta, nie?
3:30, czwarta. Dobrze, tak będziemy. Możesz pozdrowić internety, bo akurat jesteś tutaj nagrywana, dlatego że nagrywam filmik.
Dobrze. I co mam zrobić?
Pozdrowić internety i powiedzieć, że dużo subów ma być.
Co ma być dużo? Ja się nie znam na tym, przestań.
Subów, subów dużo, dużo subów.
Dużo czego? Subów?
Subów, no.
I komu to mam powiedzieć?
No, już mówisz do ludzi.
Ale przestań, co ty tego? Wiesz, że babcia już ma swoje lata i się nie zna na tego konia mi robisz, znowu konia.
No, no, no. Ale babcia, krzywdy ci ludzie nie zrobią. Oni cię kochają. Oni cię kochają.
Konia mnie zaś robisz.
Nie, no nie.
Porozmawiamy, jak przyjedziesz.
O.
Porozmawiamy, jak przyjedziesz.
Dobrze, dobrze, dobrze. Do zobaczonka.
Do zobaczenia. Cześć, papa.
Rzek wystraszył babcia, co to ją chciało od niej? Moi drodzy, podsumowując. Dzień babci jest, mam nadzieję, że u swoich babciach byliście. Jeśli tak, zostawcie komentarz, czy dobry obiadek był u babci, bo obiadku babci nie zjeść to grzech. To świętokradztwo wręcz! Nie zjeść obiadu babci. Ja lecę, bo trzeba jeszcze do babci dzisiaj jechać. Trzymajcie się, miłego dnia. Yo!
Ale to jak powiesz, że będzie dużo nowych subów, to ludzie będą szczęśliwi, ty będziesz szczęśliwa, ja będę szczęśliwy.
Wytłumacz mi, co to jest sub.
To są takie subskrypcje, czyli że ludzie oglądają na bieżąco.
Aha, a teraz mnie nie będą widzieć.
Jak za ten taniec nie będzie łapki, to będę zły.